Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj porozmawiamy o pewnym świecie, a na pewno się przeniesiemy do pewnego świata z gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, a tak dokładnie już mówiąc o anime, animowanym serialu Cyberpunk Edgerunners. To jest z takiej strony moja trochę recenzja, żeby znów się przenieść w ten świat, bo anime, jak i gra zaczęły z powrotem żyć, zaczęły przechodzić, to znaczy się Cyberpunk za-, zaczął przechodzić nowe życie dzięki współpracy, jak się te mapy składało, japońsko-polskiej. Znów możemy poczuć się w świecie, możemy się zanurzyć w świat cy-, cyberpunka, tym razem z nową historią. I ja tutaj nie chcę nic mówić o fabule, czy mówić jakieś spoilery, nie będę mówił imion poszczególnych postaci, co tam się działo, jakie mają stosunki ze sobą i tak dalej, i tak dalej, jaka konkretna postać, bo sądzę, że jeszcze nie każdy zdążył obejrzeć Edgerunnera na Netflixie, bo tylko tam jest dostępny, ale już bez zbędnego przedłużania zróbmy to, co trzeba, bo świat Cyberpunka odżył na nowo i zaczyna być naprawdę ciekawie, a zwłaszcza, że aktualizacje do gry też są spoko. I z jeszcze z jednej strony chciałbym powiedzieć, że film się może pojawić troszkę w gorszej jakości, bo nie mam komputera, żeby to zmontować, bo jest w tym momencie rozebrany, bo chciałem dobrze, skończyło się gorzej i teraz muszę po prostu znaleźć sposób, żeby zaktualizować jedną rzecz, bo... Bo tak, moim zdaniem lepiej świata Cyberpunka nie dało się, nie dało się inaczej go pokazać. Forma anime to jest najlepsza forma, jaką mógł wybrać twórca, pomysłodawca i główny zarządca tego. Jak sam też powiedział, moim zdaniem tak samo film, czy animacja gry, czy jakikolwiek inny sposób nie pasowałby do tego świata, żebyśmy, jakbyśmy chcieli to ukazać. Częsta brutalność, yy, ciężkie momenty, zabawne momenty w grze, które mo-, w grze, w anime, które możemy zaświadczyć, idealnie pasują do tego stylu. Anime, powiedzmy animowany serial, bo tak go bardziej nazwijmy, żeby to nikogo nie bolało w oczy, ale jeśli kogoś boli w oczy, niech traktuje ten serial jako kreskówkę dla dorosłych. No, animacja jako kreskówki dla dorosłych, żeby to się jakoś przyjęło. No, na Netflixie ma to oznaczenie szesnaście plus, ale to chyba wynika z tego, że ma animację i to nie jest film, ale moim zdaniem animacja, jak i cały przekaz jest mocno osiemnaście plus, ale jeśli ktoś jest dojrzały albo w ogóle nie zaszkodzi, żeby to oglądało osobę czternaście, piętnaście, szesnaście. Chodzi tutaj o przekaz, fabułę, rozwój postaci, jaki nastąpił po czasie, bo postacie od początku do końca zmieniają się drastycznie i bardzo mi się podoba motyw cyberpsychozy, który w grze był bardzo mało poruszany. Tutaj staje się takim głównym problemem w grze. Wszyscy bohaterowie i każdy tego un- chce uniknąć. I jest w końcu pokazane, od czego tak naprawdę bierze się psychoza, bo to idzie, to nie jest część fabuły, tylko idzie to zobaczyć z biegiem fabuły, jak to wygląda. Bo jak w grze dostawaliśmy tylko informacje o tym, że gdzieś w pobliżu jest psychol i mamy go po prostu wyeliminować i zbadać, to tutaj widzimy, że im więcej dana postać posiada tak zwanych modyfikacji, im bardziej też one są lewe, tym szybciej postać popada w tak zwaną cyberpsychozę. Nawet jeśli to są sprzęty z, leg- z legalnego źródła, bez odpowiedniego oprogramowania czy systemu antywirusowego, postać i tak czy siak prędzej czy później popadnie w cyberpsychozę, dlatego często mówią, żeby odstawiać Chrome przynajmniej no, na jakiś czas. Fabuła jak i scenariusz bardzo mi leżały. Wszystkie odcinki stopniowo po kolei pokazywały życie głównego bohatera, jak on wchodzi w to środowisko. Zaczynając od nędznego życia, kończąc, no tak jak kończąc. Kto oglądał, ten wie, jak główny bohater skończył, jak w ogóle cała ekipa skończyła. Jak ktoś nie wie, no to zachęcam do oglądnięcia. Anime pokazuje, że najprostsza droga okazuje się być tą najtrudniejszą i wszystkie drogi, jakie obierzemy, zawsze będą miały swoje chwile słabości, trudów i żadna droga, którą wypiszemy, nie będzie usłana różami, bo i tak będzie się trzeba zmierzyć z przeciwnościami losu, jakie położy nam świat. Wracając do świata Cyberpunka, świat Cyberpunka został tam genialnie przeniesiony z gry do anime. Oglądając to anime, jesteśmy w stanie w wielu momentach powiedzieć, gdzie jesteśmy. Na przykład, że jesteśmy w centrum, jesteśmy w Heywood, czy Santo Domingo, nawet Pacyfika, czy obrzeża Nomadów tutaj w tym miejscu, czy Watson. Naprawdę ktoś, kto zna świat Cyberpunka na wiele, od razu gdy oglądnie yy, anime lub będzie w trakcie oglądał, odpali grę, będzie wiedział, w którym miejscu postawić znacznik, żeby to miało no, jakikolwiek sens, nie? Jest to naprawdę cudownie zbudowany świat. Świat Cyberpunka jest na tyle wszelaki i różny. Dużo rzeczy działo się po drodze od dwa tysiące trzydziestego trzeciego, kiedy Silverhand pierwszy raz zaatakował Arasakę i to jest bardzo duże pole popisu dla twórców, twórcy, twórców i czekam na ciąg dalszy. Tak samo było z Arcane. Mi się wydaje, że nie wyjdzie ciąg dalszy, ponieważ coś, co raz osiągnęło sukces, za drugim razem tego sukcesu no odnieść nie będzie mogło, przynajmniej tak często. Yy, bo co raz się przyjmie, nie oznacza, że drugi raz się też może przyjąć. To, że raz została stworzona bardzo oryginalna historia, która ma naprawdę mega momenty. W Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, tutaj w przypadku właśnie chodzi mi o Edge Runnera, bo znowu sobie mylę i to są te dwie same nazwy i od razu z automatu mi się nanosi na język. Zostało to genialnie zrobione i no, ciężko będzie zawyżyć poprzeczkę wyżej, ale wiążę z tym bardzo duże, wiążę z tym bardzo duże nadzieje i myślę, że kontynuacja, bo mam nadzieję, że taka będzie, będzie tak samo genialna jak pierwsza seria. A jeszcze tutaj, patrząc na boczne rzeczy całego anime, opisując całą animację, postacie ani nie są karykaturalne, są fajnie z proporcjami narysowane. Same wszczepy, yy, tak jak Sandevistan, pięści czy modliszkowe ostrza zostały jak najbardziej fajnie tutaj pokazane, przeniesione z gry. Tak samo yy, broń i moc tej broni, gdy postacie z niej korzystają, została naprawdę zajebiście oddana. Czuć moc, jak ludzie są rozrywani przez jeden strzał, bo ta broń tak po prostu działa. Przechodźmy do mojego ulubionego aspektu, na który też bardzo często zwracam w filmach, anime, serialach. To jest muzyka. Muzyka w Edge Runnerze jest zajebista. To jest najlepsze, co mogli zrobić. Mieszaninka różnych stylów, takich techno, rapowych, bardziej takich klasycznych, powolnych, różnych twórców, na przykład Dawida Podsiadło, tych właśnie polskich smaczków, gdzie nawet po przełączeniu na język angielski, niemiecki czy japoński, dalej słyszymy polskie słowa. Moja ocena Edge Runnera wynosi dziesięć na dziesięć, bo tak mnie wciągnęło, że oglądałem W sumie na dwa dni rozbiłem cały serial, bo trzeba było odpoczywać. No, mówię, każdy aspekt, jak i wizualny, dźwiękowy, fabularny u mnie został na maksa zaspokojony, więc ja mówię tak, chcę więcej tego typu seriali, anime. Jestem bardzo zaskoczony, że Polska w końcu, polskie dzieła wychodzą tak bardzo za granicę i są popularne. Teraz czekać, jak yy, zrobią coś takiego z Dying Light. Na razie, pa i cześć. Yo!